Kiedy przyjechać? A to wtedy można?
Otwieram obrady trzydziestej siódmej sesji Rady Gminy Korycin zwołanej na dzień dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witam Panie i Panów Radnych, witam Pana Wójta Gminy Mirosława Lecha, witam Panią Sekretarz Wiktorię Pruszyńską, witam Pana Skarbnika Andrzeja Waszczyniuka, witam Panią Ewę Michnowicz, protokolantkę dzisiejszych obrad. Na podstawie listy obecności stwierdzam, iż w dzisiejszych obradach bierze udział czternaście pań i panów radnych, co stanowi kworum do podejmowania uchwał. Pan Andrysewicz Radosław usprawiedliwił nieobecnych na dzisiejszych obradach. Przechodzimy do porządku obrad. Czy wymaga odczytania? Więc przechodzimy do głosowania. Andrysewicz Radosław nieobecny. Brylewicz Marek.
Nieobecny.
Czy jesteś za?
Za.
<laughs> Burak Jerzy. Fiećko Iwona za. Jakowiec Ela. Lengiewicz Emilia. Małyszko Janusz. Mróz Antoni. Pakuła Antoni. Sieńko Grzegorz. Sitko Zdzisław.
Za.
Szuzda Stanisław. Urban Kazimierz. Wasilewska Julita. Wróbel Leszek Jan. W głosowaniu wzięło udział czternaście pań i panów radnych, czternaście głosów za. Dziękuję. Przechodzimy do punktu następnego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Korycin na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I tutaj poproszę pana skarbnika o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, głównym powodem dzisiejszej sesji właśnie jest konieczność wprowadzenia zmian do budżetu, które po stronie dochodów i wydatków sprowadzają się do tego, iż wprowadzamy planowaną do otrzymania dotację z budżetu państwa, która jest dofinansowaniem do przebudowy drogi gminnej w Przesławce. Jest to kwota milion czterysta szesnaście tysięcy złotych. Te pieniądze pochodzą z rezerwy celowej budżetu państwa. Są w tej chwili jeszcze procedowane przez ministra finansów i przez wojewodę. Nie mamy jeszcze formalnie decyzji o ich przyznaniu, ale mamy już wystarczające informacje, a więc podstawy do tego, żeby te pieniądze ująć w budżecie, a są one nam niezbędne po to, aby móc rozstrzygnąć postępowanie przetargowe, które w tej chwili jest ogłoszone i trwa, dotyczące przebudowy drogi gminnej w Przesławce, po to, żeby można było je zakończyć podpisaniem umowy o wykonanie tej inwestycji. Przy okazji tych zmian w budżecie też proponuję, aby zmienić, zmniejszyć do zera limit na Inwestycję, która miała mieć miejsce w Ostrej Górze, a dotyczyć przebudowy drogi gminnej Ostrogóra-Łomy. Tam są komplikacje, jeśli chodzi o pozyskanie gruntów pod tą inwestycję. W związku z tym te pieniądze nie będą mogły być wydatkowane w tym roku w kwocie pięćdziesięciu tysięcy złotych i proponujemy przeznaczyć, proponuję przeznaczyć te pieniądze w następujący sposób. trzydzieści tysięcy złotych przesuwamy do działu zero dziesięć rolnictwo i łowiectwo i te pieniądze planujemy przeznaczyć na zabezpieczenie środków na zakup dokumentacji kosztorysowo-technicznej dotyczącej sieci wodociągowej i kanalizacyjnej przy ulicy Królewskiej w Korycinie, a kwotę dwudziestu tysięcy złotych przesunąć do działu siedemset do gospodarki mieszkaniowej, gdzie proponujemy zwiększyć plan o te dwadzieścia tysięcy złotych i przeznaczyć je na zakup usług pozostałych. Zmiana załącznika numer trzy, który ma nazwę Limity wydatków na zadania inwestycyjne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ta zmiana dotyczy tychże dwóch zadań inwestycyjnych, o których powiedziałem wcześniej, a więc wprowadza zwiększenie limitu na przebudowę drogi gminnej w Przesławce o kwotę milion czterysta szesnaście tysięcy złotych i zmniejszenia do zera limitu na przebudowę drogi gminnej Ostrogóra-Łomy. To tak w skrócie, być może pan wójt chciałby jeszcze rozszerzyć. To ja jestem do dyspozycji w każdym razie.
Bardzo proszę, czy są pytania?
Co się kryje pod tymi zakupem usług pozostałych, te dwadzieścia tysięcy, co konkretnie?
Te dwadzieścia tysięcy złotych planujemy zabezpieczyć na opracowanie, pierwotnie planowaliśmy przeznaczyć na opracowanie planu, przepraszam, opracowanie zmiany studium zagospodarowania przestrzennego na terenie naszej gminy. To był taki pomysł, pamiętacie Państwo, na ostatniej sesji podejmowaliście Państwo uchwałę intencyjną w sprawie przystąpienia do zmiany planu, zmiany studium zagospodarowania przestrzennego w naszej gminie. W chwili obecnej już wiemy, iż najprawdopodobniej te pieniądze na ten cel nie zostaną wydane, z tego względu, iż zmieniła się, prezydent właśnie podpisał ustawę o planowaniu przestrzennym, która w swojej treści unieważnia z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wszelkie obowiązujące plany, wprowadza obowiązek uchwalenia ogólnych planu, ogólnych planów zagospodarowania dla całej gminy. W związku z tym pomysł, plan jest taki, aby na razie chyba się wstrzymać z robieniem zmian w studium, skoro i tak za chwileczkę Będzie trzeba procedować od nowa.
Ja może jeszcze uzupełnię pana skarbnika. Szanowni Państwo, nowa ustawa wprowadza zupełnie nową rzeczywistość planistyczną w Rzeczypospolitej, co dotknie również gminę Korycin. Studia zagospodarowań przestrzennych w poszczególnych gminach stracą moc do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i do tego czasu my, jako samorządy, mamy obowiązek opracowywania planów ogólnych. Jest to bardzo krótki czas i wszyscy doskonale sobie zdajemy sprawę, że za krótki. Senat proponował do końca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, Sejm jednak pozostał przy tej dacie, co spowoduje panikę na rynku planistycznym, brak fachowców, wysokie ceny, a jednocześnie zbyt krótki czas, ażeby przekonsultować te zmiany i te bardzo istotne dla przyszłości rozwoju, między innymi, czy dla nas przede wszystkim gminy Korycin, ażeby ta analiza była dokładna, żeby ludzie zdawali sobie sprawę z tego, co ten plan za sobą niesie, jeżeli chodzi o ograniczenie możliwości budowlanych. Z jednej strony jest to spełnienie naszych oczekiwań w sensie uporządkowania gospodarki przestrzennej, ponieważ te plany będą ograniczały tereny zabudowy i to zdecydowanie, określając, gdzie one mają, mogą być prowadzone i gdzie też są jakieś rezerwy ewentualnie terenów pod taką bądź inną zabudowę. Stąd też wejście w życie tej ustawy spowodowało, iż nasze zamierzenia dotyczące zmiany studium zagospodarowania przestrzennego są już nieaktualne. Musimy po prostu czekać na szczegółowe rozporządzenia rządu, jak będą wyglądały szczegóły, jeżeli chodzi o przystąpienie do opracowania planów ogólnych i bardzo intensywnie i mocno pracować z mieszkańcami, żeby uświadomić każdemu, co się z tym może w przyszłości wiązać. Dlatego też to, co mówi pan skarbnik, kwoty, które żeśmy planowali, którymi planowaliśmy ewentualnie sfinansować zmiany studium zagospodarowania przestrzennego, no już w tym momencie nie są aktualne.
Bardzo proszę, jeżeli są jakieś jeszcze pytania. Rozumiem, że nie. Czytamy projekt uchwały. Poproszę o odczytanie.
Uchwała nr trzydzieści siedem przez dwieście dziewięćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Korycin z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmian w budżecie gminy Korycin na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na podstawie stosownych, stosownych zapisów ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o finansach publicznych oraz ustawy O pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa Rada Gminy Korycin uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr trzydzieści dwa przez dwieście sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Korycin z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Korycin na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, odpowiednie zapisy w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego, wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Dokonuje się zmian w planie dochodów zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Punkt drugi. Dochody, dochody budżetu gminy określone w paragrafie pierwszym uchwały wynoszą dwadzieścia cztery miliony czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt jeden groszy, z tego a. Bieżące w wysokości piętnaście milionów osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset trzydzieści dwa złote osiemdziesiąt groszy, b. Majątkowe w wysokości dziewięć milionów trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści siedem złotych jeden grosz. Punkt trzeci. Dokonuje się zmian w planie wydatków zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Punkt czwarty. Wydatki budżetu gminy określone w paragrafie drugim uchwały wynoszą trzydzieści milionów sto czterdzieści dziewięć tysięcy czterysta czterdzieści siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy, z tego a. Bieżące w wysokości siedemnaście milionów sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem złotych czterdzieści dwa grosze, b. Majątkowe w wysokości dwanaście milionów czterysta sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćdziesiąt dziewięć złotych siedem groszy. Punkt piąty. Paragraf czwarty uchwały numer trzydzieści dwa przez dwieście sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Korycin z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Korycin na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, zmieniono uchwałą numer trzydzieści cztery przez dwieście siedemdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Korycin z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, uchwałą numer trzydzieści sześć przez dwieście osiemdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Korycin z dnia trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oraz uchwałą numer trzydzieści siedem dwieście dziewięćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia trzy z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku limity wydatków na zadania inwestycyjne realizowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Objaśnienia do zmian w budżecie Gminy Korycin na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok stanowią załącznik numer cztery do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem powzięcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Andrysewicz Radosław nieobecny, Brylewicz Marek, Burak Jerzy, Kwiećko Iwona za, Jakowiec Ewa,
Jestem za.
Za.
Lengiewicz Emilia, Małyszko Janusz,
Za.
Za.
Mróz Antoni, Pakuła Antoni, Sieńko Grzegorz, Sitko Zdzisław, Szubza Stanisław, Urban Kazimierz, Wasilewska Julita,
Za. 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 Za.
Za.
Wróbel Leszek Jan.
Za.
Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział czternaście pań i panów radnych, czternaście głosów za. Przechodzimy do punktu następnego. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Korycin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Czy pan skarbnik chce tutaj coś powiedzieć w tej kwestii?
Standardowo, Szanowni Państwo, każda zmiana w budżecie powinna mieć swoje odbicie też w wieloletniej prognozie finansowej, a więc te zmiany, które zostały przed chwileczką przez Wysoką Radę przyjęte, jeśli chodzi o uchwałę budżetową, mają swoje odzwierciedlenie też w W P F.
Bardzo proszę, czy ktoś ma jakieś pytania? Rozumiem, że nie. Proszę o odczytanie projektu uchwały.
Już chwileczkę, momencik. Jeszcze chwileczkę tutaj uzgadniamy, czy wszystko jest w porządku z numeracją uchwał.
Ale tamta siódma i ta siódma, ta sama uchwała, coś tu nie tak, no. No zobacz. trzydzieści. Uchwała numer trzydzieści siedem. I tu uchwała numer trzydzieści siedem.
Bo to jest, jest numer.
Nie. No zobacz, trzydzieści siedem i trzydzieści siedem. Nie, uchwała numer Lechu pisze ci.
No, proszę Państwa, jest błąd pisarza po prostu najprawdopodobniej w numeracji uchwał. To zostanie poprawione, nie jest istotne dla, dla istoty uchwały. Dobrze, proszę Państwa, uchwała numer trzydzieści siedem przez dwieście dziewięćdziesiąt cztery przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Korycin z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Korycin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.
Na podstawie stosownych zapisów ustawy o samorządzie gminnym, <clears throat> ustawy o finansach publicznych oraz ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa Rada Gminy Korycin postanawia. Paragraf pierwszy. Uchwalić wieloletnią prognozę finansową Gminy Korycin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Paragraf drugi. Określić wykaz przedsięwzięć realizowanych w latach dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Paragraf trzeci ustęp pierwszy. Upoważnić wójta do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją przedsięwzięć określonych załącznikiem numer dwa do uchwały. Ustęp drugi. Upoważnić wójta do przekazania uprawnień w zakresie zaciągania zobowiązań określonych w paragrafie trzecim ustęp pierwszy uchwały kierownikom jednostek organizacyjnych realizujących przedsięwzięcia ujęte w załączniku numer dwa do uchwały. Paragraf czwarty ustęp pierwszy. Upoważnić wójta do dokonywania zmian limitów zobowiązań i kwot wydatków na realizację przedsięwzięcia finansowanego z udziałem środków europejskich albo środków, o których mowa w artykule piątym ustęp pierwszy punkt trzeci w związku ze zmianami w realizacji tego przedsięwzięcia, o ile zmiany te nie pogorszą wyniku budżetu dla każdego roku objętego wieloletnią prognozą finansową. Upoważnienie to obejmuje także upoważnienie do dokonywania zmian środków przeznaczonych na współfinansowanie realizacji przedsięwzięć, o których mowa w zdaniu pierwszym, w tym wkładu własnego beneficjenta oraz wynikających z rozstrzygniętych konkursów, o których mowa w artykule trzydziestym ósmym ustęp pierwszy punkt pierwszy ustawy o zasadach realizacji programów. Ustęp drugi. W celu realizacji zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa upoważnić wójta do dokonywania zmian w wieloletniej prognozie finansowej jednostki samorządu terytorialnego związanych z wprowadzeniem nowych inwestycji lub zakupów inwestycyjnych przez jednostkę, o ile zmiana ta nie pogorszy wyniku budżetu tej jednostki. Paragraf piąty. Objaśnienia przyjętych wartości stanowi załącznik numer trzy do uchwały. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf siódmy. Z dniem wejścia w życie niniejszej uchwały traci moc uchwała Rady Gminy Korycin numer trzydzieści sześć przez dwieście dziewięćdziesiąt dwa przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Korycin z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Korycin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. I paragraf ósmy ostatni. Uchwała wchodzi w życie z dniem dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Andrysewicz Radosław nieobecny, Brylewicz Marek.
Jestem za.
Burak Jerzy.
Za.
Kwieczko Iwona za, Jakowiec Ewa.
Za.
Langiewicz Emilia.
Za.
Małyszko Janusz.
Za.
Mróz Antoni.
Za.
Pakuła Antoni.
Za.
Sieńko Grzegorz.
Za.
Sitko Zdzisław.
Za.
Szubza Stanisław.
Za.
Urban Kazimierz.
Za.
Wasilewska Julita.
Za.
Wróbel Leszek Jan.
Za.
W głosowaniu wzięło udział kilkanaście pań i panów radnych, czternaście głosów za. Dziękuję bardzo. Zamykam obrady trzydziestej siódmej sesji Rady Gminy Korycin. Dziękuję wszystkim za przybycie.